O GoPro spadło. To ma do twoje? GoPro. Ale tam nie rozpaliło się?
Nie wiem.
To był taki odgłos, jakby nie puścił.
I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I could fill your cup. You know my river won't evaporate. This world is in
Pa, patrz na Jakuba.
We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound.
Nie przejedzie Asi, nie?
No właśnie.
Aparatkę! Hamuj! O Jezu. Adrian, no!
Nakręceni kropka com.
Ale jest, kurwa.
Się
Kask był.
To był kask, bo za testy.
No, może, może być, proszę pani. No dobra, ja jej nie widziałem.
Ale odpadła nakrętka trudno. Nie no, po prostu wiesz, wszystkie spaliny z rury prosto w mordę mi lecą, ale... Ale jest luz. Kuba! Urcie!
Chłopacy, daliśmy radę, możemy hamować.